Podobno nie subskrybujesz mojego kanału. A więc zasubskrybuj, łapa w górę, komentarz, dzwoneczek i możesz oglądać. Siemano, rano. Witam serdecznie, kochani, w kolejnym odcinku, którym będzie eksperyment. A co to będzie za eksperyment? Żołądki indycze. 9 sztuk. Zapeklujemy i będę wędził. Zobaczymy, co wyjdzie. Sam jestem ciekawy. Tak mnie zaciekawiło, bo szukałem, szukałem i nigdzie nie znalazłem. Więc zobaczymy. Od razu jest 9 sztuk. Nie jedno, nie jeden żołądek, tylko 9, więc po prostu zobaczymy. Solanka, mówiłem ile? Czy nie mówiłem?
Nie wiem, nie słuchałam cię.
70 gramów na litr wody, tu jest litr zimnej wody i tu było 70 gramów peklosoli. Peklosól wiadomo, jak wygląda. Proszę bardzo. Tak wygląda. Będzie nam się to peklowało 24 godziny. Jutro wyciągamy, osuszamy i będziemy je wędzić dość wysoką temperaturą. Musimy najpierw rozmieszać dobrze sól, peklosól i zalewamy te żołądki. Oczywiście muszą one, jakby to powiedzieć, swobodnie być zanurzone, nie ściśnięte, żeby nam przeszły. Nie będziemy czekać bardzo długo, tylko do jutra. Nalewamy, tak żeby było przykryte. Litr jest idealnie do tej miseczki. Tego muszę inaczej ułożyć, żeby się zatopił. A to można jakiś talerzyk czy coś. Jo. I tak to wygląda. Jutro o tej samej godzinie widzimy się przy wyciąganiu tych żołądków. Ale po peklowaniu wyciągamy je do wody 80 stopni. Proszę bardzo. Wyglądają tak właśnie. Będę postępował z nimi jak z kurczakiem, czyli woda 80 stopni, prawie do miękkości i będziemy wędzić nie za gorącym dymem. O, pięknie się przepeklowały, mam nadzieję. Czyli po tym kontakcie z tą wodą na pewno nie będą po wędzeniu siwe, czy jak to tam nazwać. Wiadomo, jaki żołądek ma charakterystyczny kolor po gotowaniu, po parzeniu, więc jeszcze jeden.
Proszę bardzo. I teraz będziemy to, powiedzmy, nie wiem, tam z półtorej godziny nawet parzyć w tej temperaturze, bo indyczy żołądek jest większy niż na przykład z kurczaka i dość twardy, więc lecimy. Wyciągnięte gorące, pięknie odparują. Na kratkę, tak jak tu widzicie, jest to kratka, którą używam do wędzenia ryb. W tym momencie można iść podpalić wędzarnię i będziemy wędzić, myślę, temperaturą 60, może 70 stopni do pięknego koloru. No i zobaczymy, jaki to będzie smak tych żołądków indyczych wędzonych. Jak widać w wędzarni już, oczywiście na pierwszy rzut oka widać, że po peklowaniu jest zupełnie inny kolor niż po zwykłej soli, gdzie gotujemy normalnie, na przykład w zupie. Wędzarnia wygrzana, zamykamy w ten sposób, że dym ma wylatywać, przelatywać, coś takiego i wędzimy. A jak długo, to się dopiero okaże, bo robię to też pierwszy raz. Równiutko 3 godzinki. Zabieramy. Ja na sekundkę włożę je do wody, powiedzmy 80 stopni, dlatego że tu widać popiół, który tam z paleniska wlatuje, dlatego że ja się wspomagam wentylatorkiem, żeby lepiej się paliło. To jest jedno, a drugie to jest to, że temperatura też się wyrównuje w całej wędzarni na zasadzie termoobiegu, jak widzieliście w tej mojej elektrycznej wędzarni. Więc teraz zabieramy i musimy to lekko przepłukać z tego właśnie popiołu i testujemy. Na dowód tego, że jeszcze nie próbowałem, proszę przeliczyć, było 9, jest 9, 9. I powiem Wam jedno. Pachnie to jak żeberka wędzone. Jakby nie patrzeć, jest to też mięso. Czy żołądek, czy serce, to jest też mięso. Więc ciekawy jestem, zaraz będziemy wszyscy wiedzieli, co to wyszło, a na pewno moja opinia będzie prawdziwa i szczera. Kolejna też uważam istotna rzecz, jeśli ktokolwiek z Was się zdecyduje na właśnie takie żołądki wędzone, to najlepiej, żeby to były indycze, gdyż nawet indycze się skurczyły praktycznie o połowę, a takie z kurczaka to by były całkiem, całkiem takie tycie. Więc przekroimy i zobaczymy. Czekaj, tak wezmę pod boczek może.
Co zrobisz?
A co powiedziałem? Tak?
Wezmę.
Wezmę. Dobrze?
Dobrze.
Przekroję, dlatego w połowie tego. Ty, spójrz na to. Spójrzcie, kochani moi. Wygląda to. Bo jest. Chodź. No, dobry zapach ma. Próbuję. Przekroję sobie to na pół, żeby się z tym nie bawić.
Coś miało taki podobny zapach po wędzeniu, ale co?
Co to było?
No, co to było?
Eleganckie. Po ile one były? Kilogram?
17,90 chyba. Z indyka nie pamiętam.
Jezu, co to było? Żeberka?
Nie, chyba.
Ale pyszne. Patrzcie, jak się przepeklowało pięknie. Że żołądek po gotowaniu, tak jak wspominałem w wędzarni, jak jest... Gotuje się zupa normalnie, to on jest taki siwy, taki dziwny kolor ma. A tu pięknie się przepeklowało. Solonka 70%. Fajne doświadczenie, bardzo dobre to jest.
A coś jeszcze wędziłeś? Może jakaś kaczka? Nie.
Nie, to kaczka to nie było tak, wiesz, ale...
No zapach nie wiem do czego podobny.
Boże, co tak... Mi to z żeberkami podlatuje. Ono, usiądź małe. Proszę. Powiedz mi, czy to do żeberek jest niepodobne. Wiktor jest, właśnie testuje, tylko tyle, że ekspertem żeberkowym jest, bo lubi bardzo żeberka.
Ekspertem żeberkowym.
Podobny żeberek? Bardzo, nie?
Ale też do kurczaka. Wędzonego.
A może? No indycze.
No widzisz.
Bardzo dobre. Bardzo dobre. Powiem Wam tak. Warto eksperymentować, bo to, kto nie eksperymentuje, ten nie
Nie je.
je. Kto nie eksperymentuje, ten nie je. Więc takie żołądki jak teraz smakują super, ale nawet wrzucić to na zasadzie, nie wiem, do grochówki nawet, nie?
Mhm.
Lepiej żeberka niż na przykład makaron do grochówki wrzucić, bo też niektórzy wrzucali. I będziemy mieli i posmak wędzonki, I to jeszcze taki inny całkowicie skład.
Żołądki, a nie żeberka.
A co powiedziałem?
No żeberka to wiadomo, że lepiej do grochówki.
Co powiedziałem?
No lepiej żeberka.
Tak, ale ja mówię na wypadek tego, wiesz, no
No ty powiedziałeś, że lepiej żeberka niż makaron. Po prostu się przejęzyczyłeś jak zwykle.
lepiej żołądki niż makaron. Bo, no właśnie. Więc polecam wam, zróbcie sobie takie właśnie żołądki, bo na pewno inna, fajna rzecz. A jeśli film wam się podobał z żołądków, z robienia żołądków, z wędzenia żołądków, to oczywiście mam nadzieję, że o lajkowaniu, o komentowaniu nie muszę przypominać. Subskrypcja kanału, to wiadomo, na początku filmu tam wam wyskoczyło, co trzeba zrobić, żeby zasubskrybować, a czy wiadomo, co trzeba zrobić, więc mam nadzieję, że jeśli oglądałeś, to zasubskrybowałeś, polajkowałeś i skomentowałeś. Żołądki super. Nawet powiem wam jedno, że to parzenie, będziemy mieli wszystko w opisie, półtorej godzinne na samym początku w wodzie 80 stopni, to sprawiło to, że to nie jest twarde. Ja nie będę kroił tego teraz, bo już mam ostre akurat, ale ugryzę to. Akurat tutaj jest tak, że taka przejście tak zachrupało, ale generalnie są co?
Było słychać.
Chrupne.
Ale są miękkie, także polecam, pozdrawiam, cześć.